Już, witać nas. Cześć, witajcie <laughs> w drugim odcinku e, vloga. Z tej strony e, kurwa, z tej strony Creeper sto jedenaście Full, mister Creeper, John, M S Johnny zero zero, tak, tam.
Siemano. Dzień dobry.
I D J, ała, D J Kacper dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam jeszcze siedzi na ławce, e, muszę ją chytnąć. E, e, jeszcze, ała! Jeszcze kawałek, nie wiem, widać ją?
No.
Ała! E, potwór jeden, tak. No.
Jo! Stój na głowę!
O! <laughs> No, tak. E, chciałem wam tylko przedstawić jeszcze M S Johnny. No weź, no, czekaj.
No i no nie!
No pokaż się, Johnny. No.
Ała!
<laughs> No. Goła stopa. Klaskamy Rubika.
What the fuck?
O, dobra. No i to wszystko, żeby był taki krótki. I aha, dalej Kacper, pokaż się. Chcę tylko powiedzieć, że dalej kontu-, kontynuujemy pytanie, czy on jest podobny do Szczęsnego. Piszcie!
Tak.